Dzień dobry. Dzisiaj mam dla Was do składania dla właściwie ludzi, którzy i dla wszystkich uczestników, którzy może się trochę zmęczyli składaniem, chcieliby poskładać coś prostego, a głównie dla przedszkolaków. Forma takiego krasnala. Widzicie tutaj trzech różnych asów, ananasów. Taki krasnal to jest projekt Susanny Arashiro, która składała Smerfa. Ja oczywiście zaczęłam od odwróconego koloru i zrobiłam smerfa jakby odwróconego, czyli gdzie ma białą buzię, a całą resztę niebieską. Oczywiście można go sobie tą głowę do ciała przykleić, żeby on się trzymał razem ze sobą. No ale taki nieprzyklejony też jest śmieszny, bo można się nim bawić i można mu robić różne śmieszne minki. O, ten ma taką minkę. Jest zielonym krasnalem. No a ten ma taką. I zaraz Wam powiem, czym one się różnią, oprócz tego, że mają minki różne. Ten powstał z formatu 15 na 15. Tutaj mamy główkę z formatu 10 na 10 centymetrów, a brzuszek z takiego notatnika. A tutaj mamy tułów z 12 na 12 centymetrów, a główkę z takiego notatnika. I teraz tak, zacznę od zrobienia smerfów, a potem Wam pokażę, jak zrobić, jeśli nie mamy na przykład białego koloru, jak zrobić w czerwonym białą buźkę. I do tego, żeby zrobić smerfa smerfowego, użyłam białej kartki. Ona już jest troszeczkę pozaginana, bo musiałam ją sobie pokolorować na niebiesko, tam gdzie smerf ma niebieską buzię. I potrzebujemy do tego dwie kartki. Nożyczki będą potrzebne, żeby zrobić nogi. Pisak. No i jeśli chcemy, żeby smerf miał coś niebieskiego, no to oczywiście niebieską kartkę. I tak, z jednej części będziemy robić głowę, a z drugiej części będziemy robić tułów. I tak, moją głowę zagięłam sobie w ten sposób, że kartkę kwadratową zagięłam w trójkąt. O, czyli róg do rogu. Następnie ją otworzyłam. O, i tu już widać, że coś tu porysowałam, ale zanim to zrobiłam, to zagięłam w latawiec, czyli jedną krawędź do środka i drugą krawędź do środka. I powstała nam już taka trochę krasnalkowa głowa, dzięki czemu też wiem, gdzie mam pomalować na niebiesko. Malujemy tu, gdzie żeśmy składali. O, malujemy sobie na niebiesko, po czym całą naszą formę odwracamy i to, co było niebieskie, zaginamy sobie do góry. Wtedy ta czapka elegancko będzie wyglądała. Proszę bardzo. Żeby nadać tej buźce fajny wyraz, to róg tego, co mam tutaj niebieskie, czyli z tego latawca narożnika, zaginamy sobie pod spód i w tych wymiarach zaginamy naszą czapeczkę, żeby była taka zawadiacka, taka na bok. Jak pamiętacie, nasze smerfy w telewizji miały takie te czapeczki na bok. O, i już mamy coś, co nam troszkę tego smerfa przypomina. Ja tu dołożyłam taką formę, że ten róg troszkę zagięłam, żeby ta czapeczka mi się nie odginała. I teraz będziemy się zajmować tymi dwoma bokami, z których powstaną nam uszy naszych smerfów. Odwracamy formę na drugą stronę i zaginamy sobie te trójkąty do środka. Na szerokość palca, bym powiedziała, chyba tak najprościej powiedzieć, widzicie, takiego grubego palca, czyli mojego. O, i z powrotem zrobimy zgięcie w ten sposób, że ono powstaje z tego punktu gdzieś tutaj w połowie. Zagnę Wam i pokażę, jak to powstało. Widzicie? Powstało takie zgięcie. Z jednej strony i to samo z drugiej, chyba że chcecie mieć smerfa, który ma jedno ucho, a drugiego nie. No i proszę, główka naszego smerfa. Tu jest odwrócona, tu jest taka, jest gotowa. Proszę bardzo. Żeby zrobić z czerwonego papieru, który oczywiście jest jednobarwny ze wszystkich stron, naszą główkę w jasnym kolorze, tak jak jest tutaj, to musimy sobie znowu złożyć kartkę w trójkąt. Do środka zagiąć krawędzie przystające do siebie i zrobić latawca. O, i już wiemy, że jak zagniemy sobie tą podstawę tego latawca, to mamy czerwoną buzię, a chcemy mieć w innym kolorze, jasną. I oczywiście możemy wyciąć z jasnego papieru kółeczko, ale możemy też zrobić dokładnie ten sam wymiar, czyli znowu zagiąć kartkę, tym razem jasną, w trójkąt, do tego zrobić latawiec i odciąć ten kawałek, który mamy tutaj pod zagiętymi liniami, ten trójkąt. Odcinamy go sobie równo z tymi liniami, to już na razie nam nie będzie potrzebne. I teraz będziemy tutaj ten trójkąt sobie go wklejać, żeby powstała nam jasna buzia. Dlatego potrzebny byłby nam klej. Jeśli mamy dwustronny papier, co nie wiem czy mamy, nie wszyscy mają, no to oczywiście jest nam łatwiej. I wklejamy sobie dokładnie w tą przestrzeń tego trójkąta. O. Dociskamy. I dalej postępujemy tak samo jak przy zaginaniu tej biało-niebieskiej głowy, czyli szczyt trójkąta sobie zaginamy. Już się robi taka buźka. Jeżeli byście chcieli mieć krasnala o czapce sterczącej do góry i bez uszu, to wystarczy zagiąć rogi do środka i mamy taką fajną czapeczkę. O, a możemy zostawić bez uszu i tą czapeczkę zrobić również zawadiacką, zaginając ją na bok. Dobrze dociskajcie wszystkie krawędzie, żeby one nam się nie podnosiły. Ale jeśli chcemy uszka, no to te różki musimy, tak jak Wam pokazywałam przy biało-niebieskim modelu, wystawić na zewnątrz. No i mamy taką główkę. Możecie się pobawić z różnymi minkami, tak jak nasze smerfy w telewizji były. Mogą być i smutne, i wesołe, i radosne. A teraz pokażę Wam, jak zrobić brzuszek do naszego smerfa. Potrzebujemy drugą, w tej sytuacji białą kartkę. Zaginamy ją znowu w trójkąt. Coś tu już mam pomalowane, to będzie mój brzuszek.
Ale zaginam zgięcie po przekątnej w jedną, otwieram, obracam kartkę w drugą stronę w pionie i znowu zaginam, bo potrzebuję wszystkie zgięcia. O, i teraz jak mam tą kartkę zgiętą w trójkąt, to mniej więcej tą część, którą tutaj widzicie w środku, można sobie pomalować na niebiesko. Ja już sobie tu troszkę ją zaznaczyłam. Dotąd będą spodnie, więc tyle będzie jakby brzuszek mojego smerfa. O. Na pewno zrobicie to dokładniej i ładniej niż ja, bo macie dużo czasu, a ja jednak chcę się zmieścić z filmikiem, który nie będzie Was zanudzał. O, można sobie to wszystko potem tak fajnie porozcierać. No i tu będzie nasz brzuszek, ale teraz musimy zrobić rączki. Odwracamy brzuszek na drugą stronę i zaginamy kartkę, te rogi trójkąta do góry, do szczytu, tak jakbyśmy chcieli zrobić kwadrat. Widzicie? Tu nam trochę tego brzuszka wyszło, nie szkodzi, to nawet fajnie, bo wiem, że pomalowałam całą przestrzeń. I teraz te trójkąty, które żeśmy zagięli, będziemy odginać do góry. Nierówno z linią, tylko zobaczcie, tu jest różnica, widzicie? Tu zostaje taki mały trójkącik. Teraz tak, jak długie chcecie rączki, tak dużo odegniecie tego trójkąta. Ja zrobię takie. I żeby miał troszkę do góry. No i oczywiście z drugiej strony robię podobnie. Możecie zrobić różnie, będą te rączki różnie wyglądać. I teraz warto by było sobie odgiąć te rogi i znowu łapki zarysować na niebiesko. O, i w ten sposób będą rączki również na niebiesko. Odwracamy całość i zaginamy sobie rączki do środka. Jeśli zauważyliście, to tu się zrobił lekki luz i tutaj też. Trochę tej przestrzeni zostawiam, żeby wyglądało, że on ma takie jakby ramiona. O, i z tej strony też. Widzicie? Mocno dociskamy wszystkie krawędzie. To jest brzuszek z łapkami naszego smerfa. Można mu te łapki jeszcze jakoś tam zagiąć, jakby się chciało. Ja tutaj wywinęłam, ponieważ miałam dwukolorowy papier, to wywinęłam papier na drugą stronę w tej łapce. Zaraz wam pokażę, widzicie? Dzięki temu tutaj zrobiła się ta łapka w innym kolorze. Ale żeby zrobić buciki, czy też nóżki, to musimy sobie tą naszą formę, coś mi się tu skrzywiło, chyba jak zaginałam rączki, naszą formę rozciąć. Dość ładnie na środku, po to było nam to zgięcie. O, i teraz te nóżki będziemy wyginać do tyłu. Widzicie? Jeden. Trzymajcie, żeby one Wam się nie rozjeżdżały tak jak mnie. Mam nadzieję, że Wy zrobicie to o wiele lepiej.
Nawet sobie tutaj poprawię, bo coś mi tu widzę, że to jakiś smerf zgrywus chyba będzie. Wygląda, że będzie zgrywus, bo nawet nogi nie chcą mu się poukładać jak trzeba. Dobra, wszystko to sprasujemy zaraz. Mamy. Mamy wszystkie części pozaginane, mamy nóżki. Ja chyba nożyczkami go teraz wyprasuję. Tego chyba w żadnej bajce nie było, żeby prasować smerfa, tym bardziej prasować nożyczkami. To chyba nie brzmi za dobrze prasowanie smerfa. No, ale jak go zaprasujemy, to przynajmniej te części się trzymają. To jest brzuszek, to jest głowa. I tak wygląda, jeśli zrobimy z takich samych rozmiarowo kartek. Jeśli zmienimy wielkość głowy, no to oczywiście ona będzie mniejsza. Możemy zrobić tak jak tu, że mamy głowę z mniejszej kartki, a brzuszek z większej. Wtedy on wygląda bardziej jak bobas. No i co nam pozostało? Pozostało nam narysować mu oczy, nos, nos gdzieś tu w środku, prawda? Oczy, może jakieś takie złośliwe albo co, no nie wiem. A może... Aha, jak ma być smerf zgrywus, to on miał chyba roześmiane. No to mu zrobimy takie roześmiane oczka. O. O. Nie wiem, czy one są bardzo roześmiane. Może są. No i wielki uśmiech. A ponieważ był zgrywusem, to jemu jeszcze jęzora wystaje. Fajny jest, podoba mi się. No i brewki kombinujące. No i co? Bardzo fajny. Mogę mu piegi zrobić. Nie wiem, czy smerfy miały piegi. Chyba nie. Mój będzie miał. Proszę bardzo. Smerf zgrywus. Dla waszej gotowości. No ten to chyba byłby... Nie, Maruda musiałby mieć smutną minę. To chyba byłoby dziecko. Była jakaś taka bajka z dzieckiem smerfów. Nie pamiętam. Smerfiątko. Mogłoby być smerfiątko. No i oczywiście smerf odwrócony, czyli jakiś przekorny, który ma białą buzię i niebieskie ciało. Dobrej zabawy Wam życzę. Ćwiczcie różne buźki i uśmiechy, czego Wam życzę na cały dzień i do następnego spotkania. Na razie, pa!